Trześniewski. Paweł jedzie za e, Maksyma Borowiaka, a więc Paweł Trześniewski w niebieskim kasku, Trześniewski spod płotu, no i zamknie całą stawkę, nie szeroko, szeroko, tak, Trześniewski dobrze wychodzi, szeroko, można już <laughs> jeździć w Rybniku, pokazuje Paweł e, Trześniewski, e, który jest teraz na prowadzeniu, sytuacja na razie na trzy do trzech, ale e, Kacper Tkocz już, no właśnie, no nie już, nie już, bo broni się e, Bartosz Turzytek, teraz właśnie Tkocz e, wjeżdża pod Bartosza Turzytka i sytuacja na cztery do dwóch, ale tutaj waga zwycięstwa biegowego e, opiera się na tych dwóch zawodnikach z tyłu w kasku czerwonym i niebieskim, a więc e, Kacper Tkocz i Bartosz Turzytek. Oj, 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 oj. Oła, oła, tak się kończy sytuacja. No i dobrze, Norik Blodern właśnie wygrywa ten start, ale Pieszczek już chciał się zakładać na Walaska, ale nie. Szeroko Pieszczek będzie przecinka, a Pedersen, Pedersen pod Blodorna, nie, nie wjeżdża, broni się młody Niemiec, zawodnik do lat dwudziestu czterech, on ma dopiero dwadzieścia lat, Blodorn, Pedersen, ale znalazł tam miejsce między Rybniczanami, Walasek dojeżdża twardo, nie ma miękkiej gry, leży Niki Pedersen. Leży Niki Pedersen, czeka Piotr Lis, nie, wyścig przerwany. Świetnie Kurtz postawiło pocztę, dźwignęło go, ale Pedersen też równie świetnie jest już drugi, ale Tungate tak tego nie zostawi. Kurtz tymczasem szybciutko musi uciekać, bo podrażniony Niki, ale proszę bardzo, co robi Tungate? Tungate po zewnętrznej nie, jeszcze nie tym razem, ale jak on się szeroko wypuszcza, on chyba dzisiaj najszerzej jeździ, ale Pedersen Tungate'a w ogóle ma w nosie, on się tym nie przejmuje, bo on tutaj goni Brady'ego Kurtza, aj, <laughs> haha, delikatny błąd Kurtza, delikatnie go podniosło, ale opanował sytuację Brady Kurtz, sytuacja na cztery do dwóch. Tungate do końca jeszcze za Pedersenem, nie, cztery do dwóch, ale żaden z Australijczyków tutaj nie dał spokoju Pedersenowi. No i świetnie Marcin Nowak, ale Brady Kurtz, no właśnie ta pchełka już zaczyna latać, Tungate właśnie obok Kurtza, ale to Kurtz, Kurtz, Kurtz znowu, Brady Kurtz gdzieś tam szeroko wchodził, Nowak i Tungate wykorzystuje jeszcze te otwarte drzwi, ale czy złapie prędkość? Tak, jest odpowiedź Rowu na pięć do jednego i to znowu duet australijski, Kurtz, Tungate, ależ oni robią robotę, ależ oni są szybcy, słabnie Nowak, to widać w gołym okiem, zwalnia, optycznie zwalnia, patrzy się na swój silnik z niepokojem. Było pięknie dla Rzeszowa, ale teraz właśnie to rekiny, niczym w filmie Szczęki, powinien się teraz pojawić ta melodia i to właśnie ten atak tego żarłacza Rybnickiego, który wyskakuje z wody i łapie te żurawie. Brady Kurtz, Nicki Pedersen, Jakub Jamróg i Krystian Pieszczek. No i teraz start Nikiego o niebo lepszy, zamyka Brady'ego Kurtza, to może zapowiadać nam ściganie. Tymczasem Jamróg uporał się z Pieszczkiem, ależ odjeżdża Nicki Pedersen, ale uwaga na Pieszczka. Pieszczek już jest przed Jamrogiem, ale wyrzuca go siła środkowa. Jamróg odbija tę trzecią pozycję. Było cztery dwa, ale znowu jest trzy do trzech. Pieszczek już wie, że Jamróg jest do złapania. Problemy Kurtza też na wyjściu, nie chce mu przeszkadzać. Jamróg jest nadal trzeci, ale ta sytuacja i tak działa na korzyść prowadzącego Nickiego Pedersena. Proszę bardzo, Pieszczek jak blisko Jamroga. Tam gdzieś, mówiąc po kolarsku, było to liźnięcie opony. Rozjeżdża się trochę ta stawka, ale przypuści jeszcze jeden atak na koniec. Krystian Pieszczek bliziutko Jamroga. Obroni się Jamróg trzy do trzech. INNPRO ROW Rybnik wygrywa z TEXOM Stalą Rzeszów czterdzieści dziewięć do czterdziestu.